B B K B B B K H B B H B B B B K B B B K D D D D D D D D D.
Jestem sobie przedszkolaczek. Nie grymaszę i mnie płacze. Mam bebenku marsza gra. Ram tam tam, ram tam tam. Mam bebenków marsza gra. Ram tam tam, ram tam tam.
B B K B B B K H B B H B B B B K B B B K D D D D D D D D D.
Mamy tu zabawek wiele, razem bawić się wesele, bo kolegów dobrych mam. Ram tam tam, ram tam tam, bo kolegów dobrych mam. Ram tam tam, ram tam tam.
B B K B B B K H B B H B B B B K B B B K D D D D D D D D D.
Mamy klocki, kredki, farby, to są nasze wspólne skarby. Bardzo dobrze tutaj mam. Ram tam tam, ram tam tam. Bardzo dobrze tutaj mam. Ram tam tam, ram tam tam.
B B K B B B K H B B H B B B B K B B B K D D D D D D D D D.
Kto jest beksą i mazgaj, ten się do nas nie wadaj. Niechaj w domu siedzi sam, ram tam tam, ram tam tam. Niechaj w domu siedzi sam, ram tam tam, ram tam tam.
B B K B B B K H B B H B B B B K B B B K D D D D D D D D D.